Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i dzisiaj mówimy o dodatku do gry Dominion zatytułowanym Przystań. Dominion jest to gra, którą bardzo lubię i jest to gra taka pierwsza, myślę, która zasłynęła mechaniką deck buildingu, czyli budowania talii. To, co normalnie w grach kolekcjonerskich karcianych dzieje się przed partią. Czyli zanim siadamy do gry, ja buduję talię, a to w tej grze dzieje się w trakcie. Zasady gry Dominion możecie obejrzeć w recenzji gry Dominion albo Dominion Intryga. Są one bardzo proste. Dosłownie mamy karty w naszej talii i kupujemy nowe i budujemy naszą talię, poszerzamy ją. No i jest to dodatek, o którym dzisiaj mówię, czyli Dominion Przystań. Tak wygląda rozłożona gra, czyli tak jak zawsze w grze Dominion. Ja wyłożyłem sobie tutaj trzy podkładki. One służą do trzech konkretnych kart w grze. Okręt piracki, wyspa i jeszcze jedna karta, zapomniałem jak się nazywa. Ale ja i tak korzystam z tych podkładek bardzo często, żeby odseparować sobie karty zagrane i działające za chwilę od kart, które już zagrałem i już nie działają, ponieważ to, co ten dodatek nowego wnosi, to po prostu 25 nowych kart, te podkładki i jakieś tam monety i znaczniki embargo, ale to próbowałem odmienić słowo embargo i zastanawiałem się, czy znaczniki embarga? Poddaję się, idziemy dalej, więc mamy te podkładki, mamy nowe karty, no i mechanika jest taka sama. I podoba mi się w tym dodatku naprawdę bardzo dużo kart. Przejrzałem sobie, tak jak w przypadku wszystkich gier Dominiona, dzisiaj usiadłem i sprawdziłem karty przystani. Spośród 25 kart 22 mi się podobają bardzo i opowiem Wam... Chłopaki gadają. Opowiem Wam o tych, które mi się najbardziej podobają. Po pierwsze podobają mi się karty pomarańczowe, jest ich aż 8. I to jest taka nowa rzecz, czyli akcja następstwo. Na przykład karawana. Daje jedną kartę i jedną akcję, a na początku następnej tury jedną kartę. I ja grałem tak, że zagrywamy, trzymam tą karawanę tutaj i ona zadziała mi w następnej turze. Albo mocniejszy nabrzeże. Teraz i na początku następnej tury plus dwie karty i plus jeden zakup. Prawda? Czyli nie tylko zaczynam tą, nie tylko teraz mam premię, ale zaczynam kolejną turę z fajną premią. Albo inna karta, strateg. Odrzuć wszystkie karty z ręki. Jeśli odrzuciłeś w ten sposób chociaż jedną kartę, uwaga, to na początku twojej następnej tury plus 5 kart, plus 1 zakup i plus 1 akcja. Czyli bardzo mocno zaczynam kolejną turę, jak zagrywam stratega. A co jeszcze tutaj mamy? No mamy po prostu 8 kart, które mają działanie opóźnione, czyli teraz i na początku następnej tury, albo tylko później, albo Coś się dzieje z opóźnieniem. Bardzo fajnie to działa naprawdę. No i oprócz tego mamy jakby karty, które wprowadzają trochę fajnej nowości, trochę fajnej świeżości do gry. To jest główna zmiana w tej grze, czyli to następstwo, ale też mamy inne bardzo ciekawe karty. Na przykład mapa skarbu. Wyrzuć na śmietnisko te i jeszcze jedną mapę skarbu. Jeśli wyrzuciłeś dwie mapy skarbu, dodaj 4 karty złota i połóż je na wierzchu swojej talii. Czyli karta skarbu, mapa skarbu kosztuje 4 złota, muszę kupić dwie, znaleźć dwie naraz i je wywalam i mam dużo złota. Bardzo fajna karta, bardzo fajny pomysł i też klimatyczny pomysł, mapa skarbu. Albo wioska tubylców, czyli tutaj. Mam plus dwie akcje i mogę odłożyć kartę tutaj, albo te karty stąd zabrać, a więc sobie mogę zbierać tu karty wioską tubylców, zbierać, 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 aż w końcu w pewnym momencie gry biorę wszystkie i używam i robię combo. Albo okręt piracki jest fajny. Zagrywam okręt piracki, teraz tak. Albo każdy z pozostałych graczy odkrywa dwie wierzchnie karty ze swojej talii i wyrzuca wybraną na śmietnisko przez ciebie kartę skarbu i odrzuca resztę. Jeżeli ktoś wyrzucił kartę skarbu, czyli jeśli komuś wywaliłem skarb, biorę monetę tutaj, albo mogę okręt piracki w przyszłości użyć jako te pieniążki tu. A więc na przykład atakuję, atakuję, atakuję i nagle okręt piracki, każdy daje mi plus 6 złota. Bardzo fajna karta. Ok, zdobywca, możesz odkryć z ręki kartę prowincji. Jeśli to zrobiłeś, dodaj kartę złota na rękę. W przeciwnym wypadku dodaj kartę srebrników. Bardzo fajna karta, też klimatyczna, myślę, związana z tym trochę, no właśnie, z eksplorowaniem, z pływaniem na morzu i tak dalej. Kolejna karta klimatyczna, poławiacz pereł. Plus karta, plus akcja, podejrzyj kartę ze spodu talii i możesz ją położyć na wierzchu. Czyli taka trochę, wiecie, nurkowanie po kartę. Mała, śmieszna rzecz. Wyspa jest też ciekawa. Biorę tę kartę i jeszcze jedną kartę z ręki i kładę je sobie na boku i one tworzą wyspę. Mogę je kłaść tutaj na podkładce właśnie wyspy. I na końcu gry się liczą. A więc to są dwa punkty, które nie zamulają mi talii i jeszcze coś innego zabierają. Bardzo fajny myk. Wyławiacz daje jeden zakup i mogę wywalić jakąś kartę i dodatkowo dostaję hajs. Też ciekawa rzecz i też klimatyczna dosyć. To są tylko przykłady tego, co ten dodatek wnosi. On wnosi po prostu dużo, bardzo dużo fajnych nowych kart. Najciekawszy motyw to, tak jak mówiłem, następstwo, ale mamy tutaj po prostu też ciekawe rzeczy, które łączą się między sobą, ciekawe akcje, jakie te karty dają. I teraz, czy ten dodatek warto mieć? Myślę, że grając w Dominiona Jest duża różnorodność kart w ogóle, 25 kart w pudełku, aczkolwiek jak pewnie widzicie, widzieliście może recenzję Złotego Wieku, może widzieliście recenzję Intrygi. Ja bardzo polecam dodatki, ja osobiście jestem fanem różnorodności, nawet jeżeli ja sam gram w Dominion raz na jakiś czas, to chcę mieć nie 25, może to, ale 50, może najlepiej 75, a jak mamy wszystko, to 100 różnych kart. I tak, wybieramy 10 z nich w każdej rozgrywce, ale to czyni te rozgrywki jeszcze bardziej niepowtarzalnymi. Nie tylko mamy inne układy, ale w nowej rozgrywce mamy może zupełnie nowe karty. Nie muszę. Mogę po prostu łączyć, mogę ulubione karty wrzucić. I to, co jest fajne, to to, że Przystań właśnie wnosi te karty następstwa. Złoty Wiek wnosi karty skarbu i akcji, Intryga wnosi karty akcji i zwycięstwa tak trochę, a Dominion ma chyba najfajniejsze takie podstawowe karty jako podstawka. Jak z każdej karty coś dobiorę, no to jest naprawdę, w sensie z każdego pudełka coś fajnego wybiorę, naprawdę tworzy się fajną talię. Wciąż to jest szybka gra, więc wciąż nie eksploruję wszystkich 10 kart i nie jestem w stanie każdej karty kupić kilka kopii w grze, aczkolwiek naprawdę fajnie się gra w Przystań i te następstwa, one mają jedną pewną małą wadę, gra się trochę wydłuża. I tak jak Złoty Wiek i Intryga i Dominion to są gry, które mają podobny poziom długości rozgrywki, tak myślę, że Przystań w moim doświadczeniu zazwyczaj 10 dodatkowych minut dorzuca do czasu gry. No, bo te akcje następstwa, szczególnie jak ich się dużo ma, to się trochę dłużej rozpatruje. I niektóre z tych kart też po prostu się dłużej rozpatruje. Mamy tu trochę więcej tekstu na tych kartach, więcej rzeczy, które one robią, ale nie tak intuicyjnie od razu może. To jest mała uwaga. A mi się podoba ten dodatek tak samo bardzo jak Złoty Wiek, ale jeżeli... To zależy trochę czego chcesz. To zależy trochę czego chcesz. Myślę, że Intryga i Złoty Wiek są trochę bardziej wprost. Przystań wnosi może więcej nowych ciekawostek, czyli właśnie różne karty, te działanie z następstwem, czyli opóźnione i większe kombo przez to mogę zrobić. I to jest bardziej ciekawe, ale mniej, tak jak mówię, wprost. Jest to trochę większy krok, jeśli chodzi o różnorodność w tej grze, większa zmiana. Fajnie się to łączy ze sobą. Ja zdecydowanie polecam wszystkie dodatki. Pytanie, co lubisz? Pytanie, czego szukasz? Jeżeli szukasz trochę właśnie intrygi, trochę większego poziomu interakcji, intryga. Jeżeli szukasz Więcej złota, czyli takiego kupowania droższych kart, nabudowywania sobie talii kasą. Złoty wiek zdecydowanie. Jak brzmi dla Ciebie fajnie to, co tu jest tu, czyli te następstwa, działanie z opóźnieniem, no to nie ma za bardzo opcji, tylko przystań. Wszystkie gry w tej serii ja oceniam na 5 na 5. Na razie na żadnej się nie zawiodłem. Jest to dużo kart i z tych wszystkich 100 nie wszystkie są fantastyczne, niektóre są fajne, niektóre są bardzo fajne, niektóre są bardzo, bardzo fajne. No ale na tym też polega jej piękno. Jeżeli gramy w tą grę dużo, to możemy sobie samemu, zgodnie z naszym własnym upodobaniem, budować i tworzyć zestawy i łączyć. Polecam tą grę, możesz ją kupić w sklepie Wookiego. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Hej! Jeśli chcesz zobaczyć, jakie 10 gier gracze wybrali jako najlepsze gry roku 2016, to kliknij okienko po lewej, a jeśli masz trochę więcej czasu i chcesz posłuchać czy zobaczyć nasze uzasadnienie wyboru złotej gry roku, to klikaj okienko po prawej. Proste, bardzo proste.